Cześć. Chciałbym opowiedzieć o sposobie pracy w Parighasanie, dlatego że uważam, iż on pomaga zrozumieć sposób, w jaki powinno się pracować w większości pozycji. Otóż, kiedy wejdziemy do Parighasany, czyli tu, tutaj jest taki moment, kiedy ustawiamy podstawę pozycji poprzez pracę nogi z tyłu, poprzez rotację nogi w dole. I teraz, by pójść dalej, zamiast forsować ciało, wykorzystaj wydech ujjayi do tego, by się rozluźnić, czyli nogi pracują intensywnie, stanowią fundament, a wydech pomaga puścić napięcie z ciała. Zachowuję rotację tułowia do góry i z kolejnymi wydechami puszczam. Jeżeli czujesz, że ciało nie chce iść dalej, zatrzymaj się i nie wymuszaj tego ruchu. Po kilku oddechach do góry wdech, do centrum i zrób na drugą stronę.